Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii N B A dwa K dwadzieścia dwa My League e, Chicago Bulls. W poprzednim odcinku doszliśmy do marca, do początku samego marca e, i tam niestety ten odcinek też był dość słaby przez to, że nawet nie zauważyłem. Nie wiem, czemu to było dość dziwne, bo jak nagrałem, zawsze odsłuchuję sobie nagrania e, po, po nagraniu świeżo i było wszystko dobrze. Nie wiem naprawdę, co się stało, że potem, no bo ja zawsze też to renderuję i zawsze też po renderingu wszystko było spoko, więc nie wiem, dziwne trochę. Ale tym razem, e, jeśli nawet byłby ten głos tutaj słaby, to po prostu nie będzie tego filmu. E, ale jeśli ten film jest, no to znaczy, że głos jest dobry i jest po prostu ten film. No i tak naprawdę w tamtym odcinku da się, dało się go oglądnąć, e, tylko że właśnie głos na początku samym gdzieś połowa była słaba. Tak wygląda nasza piątka, zmieniliśmy właśnie, e, mamy to w Transactions Report na pewno, e, to co zrobiliśmy. E, podpisaliśmy też Franka Kamińskiego na roczny e, deal za cztery i pół miliona. E, gdzie są te trade'y? No, Trade'y, na, nasz trade, gdzie tu jest, muszę znaleźć tylko. E, my wytradowaliśmy Vucewicza i naszego rookie Diabetes za DeAndre Aytona. I w sumie więcej chyba nic nie mam do dodania. Możemy zaczynać e, dzisiejszy odcinek, bo będziemy też dzisiaj kończyć ten sezon. Najpierw gramy z Magic. Myślę, że tu obyśmy wygrali. Wygrywamy, super. LaVine, jak na razie przypomnijmy sobie, dwadzieścia siedem i pół punktów, cztery reboundy, cztery asysty, nawet, nawet spoko, spoko liczby robi. Dosunmu bardzo fajny mecz w tym tutaj właśnie rozegrał. No dobra, kolejny mecz e, Trailblazers, niezbyt dobra drużyna, więc może też dajmy Through Date Simulate i wygrywamy, nie tak łatwo, ale wygrywamy. trzydzieści cztery punkty tym razem Lillard, Ayton dziewiętnaście dziewiętnaście. Ayton naprawdę dość dobrze gra, zwłaszcza, że to jest jeszcze zawodnik na lata. E, Hornets, no to tu jest już trochę trudniejsze wyzwanie dla nas będzie, bo Hornets to jest dość dobra drużyna w tym sezonie. Ale chyba wygram, tak, wygrywamy, super. LaVine kolejny raz czterdzieści punktów, Ayton standardowe double-double. Teraz gramy z e, Raptors. Tu niestety już porażka czterema punktami, Siakam triple-double. Mecz z Nets to sobie oglądamy. Nets mają obecnie gorszy chyba rekord z tego, co widziałem, od nas, tak mi się wydaje. E, wrócił Simmons, pięknie. No te kontuzje szkoda, że te kontuzje często e, obniżamy overall. Patrick Williams mm, ostatnio słabo gra niestety i w tym sezonie praktycznie się nie poprawił. Ale to on jest dalej jeszcze młody, dwadzieścia jeden lat dopiero. Właśnie widzę przez tą śnieżynkę, to znaczy, że jest po prostu niecelny. Tak samo Matisse Thybulle, ale on nie jest od tego, że był celny, on jest od defensywy tak naprawdę. E, tak wygląda nasza dziesiątka właśnie, bo Kamiński potrafi grać też na centerze, więc też jakby trochę rezerwowym centerem. Zaczynamy mecz z Nets.
I chyba wygramy to spotkanie, tak, wygramy to spotkanie bardzo łatwo. Nikt z tej e, t- świetnej trójki nie rzuci na dwudziestu punktów. Dość ciekawe. Mecz z Bucks, czyli drużyna, która ma taki sam rekord jak my, więc to też może być dość ciekawe spotkanie. Chyba jednak i spółka Giannisa, tak, Giannis i spółka wygrywają. Isaiah Thomas ma? O, ciekawe, oni go podpisali pewnie. Tak, podpisali go jako free agent. Dość ciekawe naprawdę. E, Mecz teraz z Wizards, którzy są nawet nie słabą drużyną, co ciekawe. Bradley Beal pewnie ich ciągnie, choć może jakieś tam trade'y zrobili, że przez to są lepszą drużyną, bo w prawdziwym życiu, znaczy to jest też w sumie drugi już jakby sezon. Kto tam u nich gra? Beal, Kispert jakiś, niezbyt go kojarzę, Isaiah Todd, Kendrick Nunn. Nie jest to jakaś niesamowita drużyna. Dobra, mecz z Cavaliers, to chyba dam, e, dobra, Ayton niech dalej będzie i tak. Wygrywam sześcioma punktami, LaVine, bardzo naprawdę fajne statystyki w tym meczu. Mecz z Kings, którzy są fatalni w tym roku, więc myślę, że też nie ma sensu to oglądać. Ayton, e, no niestety przegrywamy. Kontuzje łapią nas, ale dobrze, że może pod koniec sezonu to nie będą w playoffach, może kontuzje, nie wiadomo. Mecz niedawno z Raptors mieliśmy i tym razem wygrywamy, przedtem przegraliśmy. Zapominam czasami, że Ben u nas jest. Nie przez to, że jakoś słabo gra, tylko po prostu jakoś, tak po prostu <laughs> jakoś zapominam. Mecz z Jazz, którzy akurat to oglądałem, bo są dość dobrą drużyną w tym sezonie. Ale chyba wygramy, tak, wygrywamy to spotkanie bardzo łatwo. LaVine dalej gra z kontuzją, ale robi fajne statystyki. Indiana są w tym słabym, w tym sezonie Pacers są słabi. Wykorzystujemy to i wygrywamy. Suns, którzy, możemy to zobaczyć, bo akurat tu Vuc będzie grał, więc zobaczymy, jak Vuc zagra. Chyba wygrałem Phoenix, choć może być ciekawie, wygramy to, wygramy to, tak. Kto był u nich najlepszy? Vuc, Vuc dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, nasz siedemnaście, Ayton. On jeszcze jedenaście reboundów, Ayton za to właśnie więcej trochę reboundów, asyst na pewno ma Vuc więcej, tak. Dobra. Mecz z Nets, pomimo że i tak nie są jakoś mega dobrą drużyną i grają dość ostatnio nie najlepiej, to i tak to oglądałem, bo pewnie tym razem z nami wygrają, a jak nie wygrają, to przynajmniej liczę, że będzie to właśnie takie starcie dość równe. Ale nie, wygrywamy dość łatwo. Znaczy dość łatwo. Pod koniec trochę oddaliśmy im punkty. Cavaliers teraz. Porażka, szkoda, chciałem czterysta piąte zwycięstwo. Hawks teraz, może z nimi czterysta piąte zwycięstwo? Wraca LaVine w pełni już zdrów. Tu mamy czterysta piąte zwycięstwo, super. Ball double double, Ayton double double. No fajnie wygląda ten sezon. Lonzo ma osiemdziesiąt pięć, LaVine osiemdziesiąt dziewięć. Fajnie, naprawdę fajnie, wszyscy w miarę idą. Chciałbym jeszcze bardzo, żeby Patryk jak najszybciej szedł w górę.
Dobra, w sumie co możemy tutaj zobaczyć? Jeszcze w sumie jestem ciekawy tych niektórych tutaj rzeczy. Nie będzie tu nikogo, w sumie nie powinno być chyba. E, W tych właśnie u nas statystykach. Choć jest defensive player, zapomniałem właśnie, Ben, ale nie wygra, ale jest defensive player, e, w walce defensive player. Mecz z Pelicans, to jest zawsze drużyna, którą, tak jak mówiłem, to myślę parę razy już, dwa K bardzo lubi tą drużynę i po prostu oni co rok praktycznie są mocną drużyną. I tym razem przegrywamy. Mecz z Celtami, który, którzy też mają podobny do nas rekord. Lonzo wypada na jakiś maksymalnie miesiąc, ale może grać. To nie tak, że ma kontuzję, że nie może grać, ale będzie lekko na pewno osłabiony jakoś. Równe to spotkanie, choć nikt jeszcze nie uciekł w miarę, ale będzie dość ciekawie. Punkt przewagi, będą pewnie mieli jeszcze drugi free throw, trzydzieści sekund do końca. W tamtym odcinku nie pamiętam, chyba wchodziliśmy, tam mi się wydaje, że wchodziliśmy do jakiegoś spotkania, ale tutaj wejdźmy, czemu nie, zobaczymy. I tak się sezon powoli kończy, więc będziemy jeszcze mieli dużo czasu. Wiadomo, że jeszcze są playoffy, ale skończymy sobie dzisiaj oczywiście sezon i pewnie jest jakaś szansa, że zaczniemy troszkę następnego sezonu. Gramy w, też w arenie Celtów, więc i też e, Celtics to może być jedną z takich drużyn, które, z którymi się spotkamy w playoffach prędzej czy później, więc też było, będzie ciekawe, jak tu zagramy. Oczywiście Lonzo jest tutaj zmęczony jeszcze trochę po, przez kontuzję cały czas. Robert Williams przy free throwach. Drugi free throw. Drugi też celny jak pierwszy, więc trzydzieści sekund do końca i my mamy piłkę. Jest Coby White, nie ma Lonzo mm, i kogo jeszcze nie ma. Widzę, że Ben tam wraca. No w sumie teraz Ben nie jest nam mega potrzebny, bardziej jak będziemy próbowali się bronić. Ayton, dobrze, a nie, to, to nie był faul. To y, Celtics mają piłkę. Oj, DeAndre, nie w takim momencie strata. Dobrze, że Ben wróci, będzie próbował kryć tam. E, najlepiej jakby krył Simonsa, nie wiem, jak to oni zrobią, znaczy Simonsa, Simons krył Simonsa, Simons żeby krył e, Tatuma, to jest pewnie zawodnikiem meczu, nie, LaVine jest zawodnikiem meczu. Fajnie. trzydzieści jeden punktów. Jest ciekawe, czy w ogóle jest Tatum. Eee, nie ma Tatuma, czy go LaVine kryje? Dość ciekawe. No LaVine może go kryje. pięć sekund. Patryk szybko wychodzi. Nie wierzę, żeby to trafili. Choć może nie trafiałem, mamy dogrywkę. Ciekawe, ciekawe. Oczywiście nie będziemy oglądać całej tej dogrywki, ale jak nie ma Tatuma, no to liczę, że jednak uda się wygrać. Tu mamy oczywiście wszystkie te e, zwycięstwa, mają ich dużo. osiemnaście czy siedemnaście, coś takiego. Tip-off oczywiście, ale my, tak jak mówiłem, wracamy do symulacji.
I Celt, nie, nie, Celci możliwe, że nie wygrałem, wracamy. dwadzieścia pięć sekund do końca. I Celtics przy piłce. Będą do ostatnich sekund próbowali? Nie. P-, Pritchard nie trafia. Dobrze, teraz błagam tylko, żebyśmy zostawi, zostali do końca, do samego najlepiej. Czekać jak najdłużej. Dobrze, LaVine, pięknie. Jak przynajmniej nie trafimy, no to jest druga dogrywka. A jak trafimy, to trafimy po prostu. Dobra, powoli już trzeba się śpieszyć. Niech ten LaVine gdzieś wchodzi. DeAndre Ayton, dobry screen. O Jezu, naprawdę. Cośmy zrobili pod koniec. LaVine stracił piłkę, no. Nie wierzę. Drugi, drugi overtime się zbliża. Ale mnie teraz wkurzył naprawdę LaVine, bo to jest taki, taki prosty błąd zrobić. Dobra, kolejny timeout oczywiście, znaczy kolejny overtime. Dobra, wchodzimy. Celtics przy piłce na dwadzieścia siedem sekund do końca i będą w, nie będą faulowani, będą faulowani. Nawet jak trafią dwa free throwy, pierwszy trafiają, to wystarczą trzy punkty, no wystarczą, tak się mówi, jak to było proste, trzy punkty po prostu na dogrywkę. Ale wolałbym szczerze nie czekać i spróbować rzucić tą trójkę, bo po prostu czuję, że możemy to nie trafić, a potem byłoby więcej jeszcze czasu na te faule. Są ci najważniejsi zawodnicy naprawdę, głównie LaVine. Timeout wzięli. Jak ja się przestraszyłem, że jak usłyszałem to, że bałem się, że backcourt violation zrobił LaVine. No będziemy pewnie, tak myślę, że jednak będziemy to robić właśnie, żeby próbować do ostatnich sekund, żeby to rzucić. Czy Celtics mają jeszcze timeout? Niestety mają. Nie wiem, co LaVine kombinuje, ale nie wchodź pod dwójkę. Właśnie, jak już mamy rzucić, to przynajmniej spróbujmy tą trójkę rzucić tak naprawdę. No ale jest faul. Nie wiem, czy to było naprawdę mądre zrobić to. Już wolałbym, żebyśmy trójkę próbowali, ale jak już mieliśmy dwójkę rzucić, to wcześniej trzeba było to robić. Lonzo tylko teraz przynajmniej, żeby trafił dwa free throwy. A oczywiście nie trafia teraz. Może, może by ktoś faulował, no. Potrzebujemy oczywiście, żeby Dennis Schroeder nie trafił jednego free throw, ale on trafi obydwa pewnie. Tak, trafi obydwa. On z-, właśnie, na własne życzenie tak naprawdę przegraliśmy. LaVine w trójkę nie trafi, tak? Właśnie, kończyłem, przegrałem sto trzydzieści osiem do stu trzydziestu czterech. Nie fajnie, naprawdę nie fajnie taki styl przegrywać. Wiadomo, że to nie są playoffy, ale mnie po prostu troszkę zdenerwowali tym, jak to rozegrali wszystko.
Kolejny mecz z Toronto, graliśmy już z nimi dzisiaj dwa razy. Wygrywamy, spoko. A mecz z Hawks, z nimi też już graliśmy dzisiaj. Tu niestety porażka, no czułem, że Trae Young dwa razy z rzędu nie przegramy z nim. siedemdziesiąt sześć też już nie są za mocni w tym roku, ale wygrywamy tak. Jak gra u nich DeMar, gra. dziewiętnaście, dwa i pół, cztery, więc myślę, że pomimo, że Ben mniej average'uje, to po prostu on nadrabia tymi właśnie reboundami, asystami. I mecz ostatni z Pistons, myślę, że nie będzie jakiś mega ciekawy. czterdzieste ósme będzie zwycięstwo? Jest czterdzieste ósme, pięknie. Jokic M V P, dwadzieścia siedem i pół, dwanaście reboundów, osiem asyst. E, Paolo Banchero w Rookie of the Year. Tre Mann, Sixth Man, Giannis Defensive Player. Mi się wydaje, że w tym roku w N B A dwa K dwadzieścia dwa cały czas prawie wygrywa. Saddiq Bey Most Improved. Quin Snyder, czyli trener Utah, e, jest e, Coach of the Year. pięćdziesiąt dwa, oni drudzy skończyli w konferencji, pięćdziesiąt dwa trzydzieści rekord, daleko od tego nie byliśmy tak naprawdę. Dobra, e, All N B A First Team, żadnej niespodzianki nie ma. Tatum jeszcze dwa tygodnie nie będzie. All N B A Second, też nie ma nic takiego, co by mnie zdziwiło. Defensive mamy, nie mamy, ale w second. W second jest Lonzo. Nie ma naprawdę Bena, a nawet w second dość dziwne, powiem szczerze, ale no dobra. E, przechodzimy i tak, kończymy na drugim miejscu w konferencji za Milwaukee. No to Milwaukee może być trudne naprawdę w tym roku do pokonania. Dobra, zaczynamy spotkanie z Toronto pierwsze. Zobaczymy. No w Toronto w sezonie regularnym i przegrywali, i wygrywali z nami, więc pierwszy mecz niestety przegrywamy u siebie. Oby Lonzo wrócił jak najszybciej. Już tak w pełni zdrów, naprawdę. Drugi już tu mecz chyba wygramy? Wygramy, dobra. Ciekawe, kiedy Lonzo wróci. Trzeci mecz. Teraz już wyjeżdżamy do Kanady. No i wygrywają. Lonzo już prawie wrócił. Już jest Lonzo. dwa dwa. trzy dwa. cztery dwa. Jak symuluję te mecze, to naprawdę nie wiem, co w tym jest. Jestem pewien, że jak symuluję, jest dużo większa szansa wygrania niż oglądam. Coś w tym jest po prostu, no nie wiem, ale tak po prostu jest. E, dobra. Alize Johnson gra dobrze. Matisse Thybulle potrzebuje go na tą, e, na tą obronę, choć naprawdę dość kiepsko, dość kiepsko. Albo wiem co, jednak nie. Mm, jednak nie. E, Alize Johnson staje trzynaście minut, Cauley-Stein jedenaście i tak będziemy grali. Tak, to wolę tak, po prostu tak szczerze. Bo jednak no za słabo Matisse gra tym punktem, coś musi jednak rzucać w tyle minut. E, no z Celtami gramy, to będzie mega trudne spotkanie.
E, o i pięknie. Lonzo wypada na cały sezon. Super. Ale wygrywamy mecz e, trzeci. Kto jest naszym? Kobe na pewno, tak? Tak, Kobe. No i e, wraca oczywiście Matisse Thybulle, tylko no nie wiem, czy on powinien aż tyle minut dostał. Dałbym Alex Jonesowi tyle minut, tak szczerze, bo naprawdę gra fajnie. Dobra. Może być. E, no i symulujemy te mecze. cztery jeden, pięknie. Milwaukee będzie z nami w tym finale konferencji, no i z nimi sobie powiem szczerze, jakoś tego nie widzę. Jakoś ja po prostu nie widzę, żebyśmy sobie z nimi poradzili. Kamiński jeszcze wypada, no naprawdę. <clears throat> No to musimy w rotację do dziewięciu osób, to najpierw, to najpierw, a teraz tak. Cauley-Stein, Johnson, nie, Matisse, nie, ty, tak, tak będziemy to robili. Cauley-Stein w playoffach dwa cztery. No, no trochę podciągnął się Matisse przynajmniej. Dobra, ale szkoda mi mega, że wypadł w Kamiński jeszcze. Awansowaliśmy do finału, nie zauważyłem tego, nawet awansowaliśmy do finału. San Antonio Spurs. Według mnie i tak jestem jakby trenerem, nie muszę patrzeć na taką każdą mecz i naprawdę coś w tym jest, że jak ja symuluję, to zawsze, i tak dawniej też było, zawsze ta drużyna gra lepiej, więc ja nie chcę, aby im tego zabierać, więc e, tu też zacznę od tak dwa jeden, dobra, trzy jeden. Chcę oglądać celebrację, jeśli, jeśli mamy wygrać, więc naprawdę jak grają wszyscy. Cauley-Stein gra świetnie, to mi się podoba. Thybulle trochę, ale nic nie będę, nie chcę zmieniać w tej rotacji, w tej drużynie ogólnie. Zaczynamy pierwszy mecz. No kto jest Spurs? Jestem ciekawy. Frank Kamiński wraca. O, to fajnie, to fajnie. To więc, więc w taki sposób e, wszyscy w miarę spoko wyglądają, więc wraca dziesięcioosobowa rotacja, myślę. I właśnie wszyscy będą grać z tych zawodników. I zaczynamy pierwszy mecz. Gramy u siebie. I zaczyna się. Nie, może jeszcze nie. Błagam, wygrajmy to. Wygraliśmy to, ale nie, nie zauważyłem, że już przecież nie wygraliśmy mistrzostwa. Ale to nie, dobra, nieważne. I tak, każde mistrzostwo praktycznie, celebracja wygląda tak samo, bądźmy szczerzy. Tylko są inni zawodnicy, wszystko wygląda tak samo. Najważniejsze jest, że powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że już dzisiaj <laughs> skończymy. Na, tak naprawdę nie spodziewałem się. Byłem dość pewny, że prędzej czy później nas gdzieś wyeliminują. Ale wygrywamy mistrzostwo. Doprowadziłem moją ulubioną drużynę do, z powrotem do wygrania mistrzostwa. Pierwsza to dziewięćdziesiątego ósmego, w którym to jeszcze oczywiście Michael Jordan, Scottie Pippen byli.
Teraz oczywiście naszym Michaelem Jordanem myślę, że jest jednak, e, myślę, że naszym Michaelem jest LaVine tak naprawdę, a naszym Scottim jest e, oczywiście Ben Simmons i jeśli bym miał porównać, bo wiadomo, że Rodman nie był centerem, ale Rodmana bym porównał do oczywiście Aytona. Finals M V P LaVine trzydzieści pięć i pół, pięć e, i sześć reboundów, cztery asysty. Pięknie, naprawdę pięknie kończy się ta nasza historia z Chicago Bulls. Moja ulubiona drużyna doprowadzona do zwycięstwa. Jest naprawdę bardzo krótki odcinek będzie. Jeszcze tu przejdźmy do off-season, bo jestem w sumie ciekawy, jak to wszystko. Patrick wypadł jeszcze w ostatnim meczu po kontuzji. No, ja, może trochę to jest dziwne, prawda, e, że jeszcze w ostatnim meczu wypadł na tą kontuzję, ale nieważne. Sporo zawodników już skończyło kariery. Carmelo Hall of Fame, Denver Nuggets zastrzeli jego numer. Tak, wszystko. Nasz pick nie jest w loterii, bo my nie mamy tutaj, a mieliśmy jakiś chyba tu pick w tym roku, tylko widocznie nie jest w loterii chyba. E, Nasz pick jest oddany do Magic. Aha, dobra. Dobra, wiemy już wszystko. Tak mi się wydaje, że ja miałem pick Trailblazers, tylko że jak, mia- jak byli top trzy protected, czy jakby wylosowali top trzy draft loterii, to mają ten pick. I oczywiście, które oni miejsce mają? Drugie, więc są w top trzy. Więc tak naprawdę to jest pick, który my mieliśmy mieć, ale właśnie oczekiwaliśmy, że Trailblazers nie będą w top trzy. Szkoda, <laughs> no szkoda naprawdę. Dobra, staff signings, head coach, Billy Donovan wraca oczywiście do nas. Spokojnie, myślę, że... A jakie są, jakie ma oferty? Nie ma, nie pokaże nam to. Aha, dobra, ale zaoferujmy mu pięć i pół miliona. Zasłużył, naprawdę zasłużył. Choć oczywiście już nie będziemy przeprowadzać dłużej sezonu. Nie wiem naprawdę zbytnio kogo wziąć teraz. Mam parę drużyn, które bym wziął. E, miałem drużynę z zachodu i wschodu, więc naprawdę jeszcze nie, ale myślę, że jest parę drużyn ciekawych i wziąłem też drużynę, która się ciekawie zapowiada i która jest po prostu młoda, więc myślę, że znaczy w sumie mam dużo drużyn i wylosuję sobie po prostu tą drużynę i zaczniemy następną e, My League właśnie następne od e, tej nowej drużyny, od tego odcinku właśnie z tą nową drużyną, którą sobie wylosuję. Assistant coach, e, kto tu by mógł być? W sumie weźmy jakiegoś tam, dajmy na przykład o oferty najlepszy, ten, o który ma najwięcej ofert, assistant coach, na przykład ten gościu, dajmy mu półtorej miliona.
Jeszcze he-, head scout. E, też dajmy temu na przykład gościowi czterysta może tysięcy. Jestem ciekawy, czy uda nam się sprowadzić wszystkich w, po, z powrotem w off-season. Jakby właśnie wyglądał ten następny rok? Czy czasem nie jest tak, że dobrze, że my wygraliśmy w tym roku, bo w następnym by to było dużo trudniejsze? Dobra, jest to czterysta tysięcy. Wszyscy się zgadzają. E, Fita, ten Fita, Fitalce się nie zgadza. Aha, dobra. Dobra, to już niech sobie to sami w sumie wezmą, e, żeby sami sobie niech właśnie znajdą tego już assistant coacha. N B A Draft, jestem ciekawy tylko, kto będzie pierwszym pickiem, bo w miarę znam tu już ten draft class. Victor Wembanyama, nie dziwię się, ja go sam wybierałem w O K C. Drugi pick też nie, kogo my byśmy mogli prawie wziąć, <laughs> można by tak powiedzieć. Emoni Bates, w tamtym też, też Trailblazers go wzięli w tamtej mojej tej, e, serii. O K C. Scott Henderson, niezbyt już go kojarzę, tak szczerze, podobny do Kobiego jest. seventy-sixers, czyli jakby już to był, na przykład ten pick moglibyśmy mieć my. I Keyonte George, niezbyt go też kojarzę, dobra. E, Sim to the End, nie mamy żadnych picków. E, najlepsi dwadzieścia, kogoś, czy był to jeszcze ktoś, kogo w miarę Bailey'ego ja wziąłem i Bailey jest dobry. U mnie się przynajmniej fajnie rozwinął Bailey. Kogoś jeszcze tu kojarzę, czy nie? Zaraz zobaczę w miarę. Mm, No niektórych zawodników kojarzę po tym, jak grali, ale u nas chyba innego już nikogo nie było, dobra. E, Nie mamy żadnych rookies, więc nie mamy rookie signings. E, Player options. Simovic i Patrick Williams, tak, akceptujemy. Qualifying offers wszystkim. Przedłużamy, tak. E, Free agency. E, Jokic i Lonsen. No nie, nie mamy szans. Affordable. E, Coby White. Przedłużmy, pomimo że nie będziemy to robić, to i tak chcę przedłużyć po prostu kontrakt, bo lubię Kobiego. Więc dajmy mu kontrakt sto pięć milionów na cztery lata. Czy my jeszcze tutaj kogoś mamy z naszych zawodników? Chyba nie. E, shooting guard, czy tu jest ktoś nasz? E, nie, nie ma nikogo naszego. Znaczy, no, możliwe, że tam byli, ale jacyś słabsi. Matisse Thybulle, dwanaście milionów na dwa lata, spoko, myślę. Z tych lepszych, no to e, możli-, Alize Johnson też bym przedłużył. Tak, i jeszcze center. Czemu nie? E, jeszcze o Vuc jest free agentem. Wszyscy się zgadzają.
Gdzie w sumie poszedł, aż jestem ciekawy, czy LeBron poszedł gdzieś. E, gdzie poszedł LeBron? Jestem dość ciekawy. Choć nie, nie będzie to jeszcze raz pokazane. Nie będzie. A dobra, już. Nieważne, gdzie poszedł tak naprawdę. Jeszcze tu mieliśmy centera naszego, oczywiście Cauley-Steina. Tak, też mu dajmy, czemu nie. Minimum. Może być, myślę, że się zgodzi. A też Kamiński też, czemu nie, dobra. I to w, w sumie chyba z tych zawodników wszyscy. Dobra, player progression. Jeszcze zobaczymy, jak się wszyscy by rozwinęli. Naprawdę nikt w miarę już by nie poszedł, nikt nie poszedł w miarę, znaczy... No, Patryk osiemdziesiąt, nie, nie byłoby tak źle. Thybulle poszedł w dół, co ciekawe. Cauley-Stein się nie dziwi, ale Thybulle trochę wcześniej. Dobra, i przejdźmy już do nowego sezonu. I jeszcze właśnie jednak na sam koniec sprawdzę tego e, LeBrona, bo jestem jednak dość ciekawy, gdzie on poszedł. Czy został w L A jako free agent, wrócił czy nie? Nie, nie, nie chcę load draft class, tylko po prostu niech byle jaki będzie ten draft class, tak, bo przecież już nie będziemy używać. Jestem ciekawy właśnie, gdzie poszedł e, ostatecznie LeBron. Tu właśnie podpisaliśmy jeszcze tych zawodników na tych e, minimum deal. Jestem ciekawy, e, gdzie to, tylko to będzie pewnie w tym w Signs, ale to trzydziestego to były jeszcze takie właśnie te, wszyscy w miarę dokupywali, można tak powiedzieć. Właśnie tu już pod koniec, w sierpniu jeszcze. To są Ayo Dosunmu, zapomniałem, straciłem go do, i poszedł do Pistons, o nim zapomniałem. A dobra, i tak właśnie to jest nieważne, bo tak naprawdę nie i tak już nie będziemy tutaj grać, ale tak chciałem zobaczyć. Hmm, czy LeBron został, czy nie. Po prostu najpierw może pójdźmy do Lakers, żeby było łatwiej. Jak spotkamy Lakersów, to, to po prostu patrzymy, czy wrócił, bo tak to nie ma co tak po wszystkich tych patrzeć. E, Jae Crowder, e, Wen, e, Ven, Van Lee, jeszcze gdzieś Lakersi, niech będą. E, Resign LeBron, tam się on e, na, na rok podpisał czterystoczteromilionową umowę, dość ciekawie. Tak wyglądałaby nasza piątka, czyli myślę, że to jest dalej piątka świetna. Mm, Dobra, więc tak jak mówiłem właśnie, to było na tyle w tym odcinku i tej serii całej. Dzięki wam za oglądanie oczywiście tego odcinka i całej serii i widzimy się już e, w poniedziałek w nowej serii. Cześć!